Kanał po całości. Przedwczoraj pewien bęcwał, którego nie wymienię, znany z kominiarki, napisał do naszych patronów, że ci z najwyższego progu mają w sklepie kanału ArsMedia zakupy w cenach hurtowych. I co my teraz możemy? No, możemy to potwierdzić. Tak, rzeczywiście patroni z najwyższego progu, może nie wszystkie produkty, bo nie wszystkie są możliwe, mogą u nas dostać ze zniżką nawet 20%. Tak to ja sam zostanę chyba patronem. No tak, ale są jeszcze inne progi. To co z patronami z tych niższych progów? Nie, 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 nie zostawimy ich bez niczego. Średni próg 15% zniżki, najniższy próg 10% zniżki. <sighs> Niezły kanał. Kanał ArsMedia.